W państwie Donalda Tuska bezprawia ciąg dalszy. Po tym, gdy nielegalnie przejęli prokuraturę i złamali artykuł czternaście ustęp jeden ustawy Prawo o prokuraturze, czyli prerogatywa pana prezydenta, zgodę taką musiałby wyrazić pan prezydent, czyli nadal prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski. Po tym, gdy uderzyli w sądy, w największy sąd, sąd apelacyjny w Warszawie, bezprawnie skrócili kadencję tychże sędziów, sąd okręgowy w Warszawie, po tym, gdy uderzyli w organy konstytucyjne, takie jak Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, przy tym, gdy przejmowali telewizję publiczną, po tym, gdy podważali zaufanie obywateli do Krajowej Rady Sądownictwa, po tym, gdy uderzali w Trybunał Konstytucyjny, mówiąc o neo-Trybunale Konstytucyjnym. Dzisiaj to bezprawie ma miejsce już bezpośrednio pośród polityków, pośród posłów Koalicji Obywatelskiej, o czym za chwilę powie pan poseł Andrzej Kosztowniak i będziemy interweniowali w tej sprawie i składali zawiadomienie. Otóż nie ma dalej możliwości na kontynuowanie tego bezprawia, które jest wydarzeniem bez precedensu. Dzisiaj mamy do czynienia już w uderzenie w regulamin Sejmu, w tą ustawę, która napisana była i ustanowiona po to, żeby państwo miało zaufanie obywateli, żeby, żeby Polacy mieli, obywatele, zaufanie do państwa. O samym zawiadomieniu pan poseł Andrzej Kosztowniak, ja później uzupełnię. Bardzo proszę, panie pośle.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, rzeczywiście prawnicy Klubu Prawa i Sprawiedliwość doszli do wniosku skądinąd słusznego, że postępuje nadal erozja naszego państwa. Tutaj pan poseł wspomniał choćby o wielu przykładach, począwszy od łamania konstytucji, po zapisy ustaw i regulaminu Sejmu. Mamy do czynienia również z taką sytuacją w przypadku pana przewodniczącego Urbaniaka, przewodniczącego Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich i Immunitetowych. Pan poseł, pan przewodniczący, zdaniem naszych prawników w klubu Prawo i Sprawiedliwość, ale również naszym, doprowadził do sytuacji, w której odebrał prawo do obrony i wystąpienia posła ministra Ziobry w sytuacji, kiedy sam był postawiony przed komisją, która jest komisją, szanowni państwo, de facto nielegalną. Mówimy tutaj o komisji, przed którą był zaciągnięty, to może niedobre określenie, choć niestety oddające tą całą sytuację minister Ziobro. Proszę państwa, artykuł trzydziesty pierwszy Konstytucji naszego kraju mówi o prawach człowieka, które są de facto niezbywalne. W państwie demokratycznym prawo wypowiedzenia się, ale również obronę swoich racji jest przypisane do każdego obywatela, w tym również do polityka.
Pan minister Ziobro był tego pozbawiony w trakcie posiedzenia komisji. Przy okazji zostały złamane zapisy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora, który też jest, proszę państwa, czy możliwość swobodnego wypowiedzenia się jest kwintesencją tak naprawdę każdego parlamentarzysty i podstawą jego pracy. Został również, zdaniem naszych prawników, naruszany regulamin Sejmu, który również pozwala, tak naprawdę zabezpiecza możliwość swobodnego wypowiedzenia się przez parlamentarzystę, w tym osobę, której stawiane są takie czy inne zarzuty, nie wchodząc w ich prawdziwość czy też nieprawdziwość. Ta cała sytuacja, proszę państwa, wpisuje się w szeroko pojęty zakres łamania prawa w naszym kraju. Przypomnę, dosłownie kilkadziesiąt godzin temu pan Bąkiewicz jest wzywany przez prokuraturę, staje przed obliczem prokuratury, stawiane mu są zarzuty za to w sumie, że stał przy granicy, tak najprościej mówiąc, można je sprowadzić do, do tych absurdalnych zarzutów. Z drugiej strony polscy urzędnicy państwowi są przez, przetrzymywani, przesłuchiwani miesiącami w aresztach. To wszystko powoduje, proszę państwa, jedną sytuację. Ta władza cały czas i dokonuje pewnej erozji, nie tylko własnej, ale przede wszystkim polskiego systemu prawnego. I to doniesienie ma być podwójnie skuteczne. Z jednej strony ma uzmysłowić nam wszystkim jako obywatelom, że państwo polskie idzie w stronę bez wątpienia państwa autorytarnego, żeby nie powiedzieć dyktatury jednej grupy politycznej, ale z drugiej strony ma służyć temu, aby polskiemu wymiarowi sprawiedliwości, i podkreślę, to polskiemu, nie żadnemu wymiarowi sprawiedliwości, który ma być pod pręgierzem takiej czy innej partii politycznej, na zamówienie takiej czy innej partii politycznej, ma uzmysłowić też to, że ta ekipa dzisiaj nie kieruje się prawem. Ta ekipa dzisiaj kieruje się chętną, chęcią zemsty na tych osobach, które rywalizują z nimi na scenie politycznej. To wszystko powoduje jedną rzecz, erozję naszego państwa i tą erozję państwa musimy zatrzymać w każdej możliwej formie, również poprzez takie sytuacje, o których w tym momencie mówimy.
Przypomnijmy, że sytuacja wywołana została i ten wniosek przez nielegalną, zniesioną z obiegu prawnego wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku komisję Pegasus. Jej już nie ma. To jest tak naprawdę spotkanie grupy osób. Warto tutaj wskazać na uchwałę Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Sądu Najwyższego pod przewodnictwem nie pani profesor Manowskiej, Pani profesor Gersdorf. I w tej uchwale otóż czytamy, że już samo wydanie wyroku na rozprawie jawnej na sali Trybunału Konstytucyjnego powoduje, że wchodzi ono w obieg prawny. Ono obowiązuje, ono obowiązuje również byłych członków zniesionej z obiegu prawnego Komisji Pegasus. I otóż mamy do czynienia już z tak daleko idącym bezprawiem, że wobec takiego wniosku, również bezprawnie skierowanego przez uprzedniego prokuratora generalnego pana Adama Bodnara, proceduje komisja regulaminowa. Ten wniosek nie powinien być w ogóle dopuszczony do rozpoznania. Ale jeżeli już zdecydowali, że został dopuszczony do rozpoznania, to warto, żeby przewodniczący Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich znał podstawowy dokument, w zakresie którego się porusza. Artykuł sto trzydzieści jeden ustęp trzeci. Ja zacytuję. W posiedzeniu komisji, na którym następuje rozpatrzenie zarzutów, ma prawo brać udział poseł, którego za-, zarzuty dotyczą. I tu najważniejsze. Ma on też prawo do zabierania głosu poza kolejnością. Proszę odwinąć sobie tą taśmę z komisji regulaminowej, jak zachowywał się pan poseł Urbaniak, jak ograniczał prawo, podstawowe prawo, to zapisane również w Konstytucji, dodatkowo ujęte, jeżeli chodzi o parlamentarzystę, w artykułach od sto dwa do artykułu sto osiem. Jak zachowywał się pan Urbaniak w sytuacji, jak komentował te merytoryczne odpowiedzi pana ministra Zbigniewa Ziobro względem wniosku pochodzącego od nielegalnego, zniesionego z obiegu prawnego organu, jakim była Komisja Śledcza Pegasus. Szanowni Państwo, Konstytucja, ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora, regulamin Sejmu to są podstawowe dokumenty czy podstawowe prawa zapisane w tychże dokumentach, którymi, które powinien znać pan przewodniczący Jarosław Urbaniak. Stąd nasze zawiadomienie po to, żeby oceniła to prokuratura. My już nie zgadzamy się na to, żeby ograniczać prawo do obrony, bo z taką sytuacją dokładnie mieliśmy do czynienia na posiedzeniu w zakresie rozpoznania wniosku dotyczącego pana ministra Zbigniewa Ziobro. Ale to nie jest jedyny przypadek. Proszę spojrzeć, jak wyglądały też inne komisje regulaminowe. Jak wyglądała chociażby komisja regulaminowa, gdy pod absurdalnymi zarzutami stał pan poseł Dariusz Matecki, gdy pokazywał setki dokumentów dowodowych na to, że świadczył pracę w lasach państwowych, gdzie prokuratura mu zarzucała, że było inaczej. I również pan Dariusz Matecki to prawo do obrony w naszej ocenie miał ograniczone. Stąd nasze zawiadomienie, które w dniu dzisiejszym skierujemy do Prokuratury Okręgowej w Warszawie.